Twój los jest przesądzony, generalissimusie. No, Leninowi już rękę urwali, pewno tam gdzieś w szklanej klatce już go ustawili. Witam was na moim kanale. Być w Albanii i nie widzieć bunkra to tak jak być pierwszy raz w Paryżu i nie widzieć wieży Eiffla. Jest ich tu kilkaset tysięcy zbudowanych z nakazu Hodży. I teraz one już nie służą do swojej e, oryginalnej roli obronnej, tylko mają różne przeznaczenie. Salony tatuażu, galerie sztuki, może i toalety, a, a przede wszystkim to i urbexy, bo kilkaset tysięcy takich budyneczków to jest ciężko e, zaadoptować do jakichś e, konkretnych celów. No. Zaczynam dziś dzień od szukania bunkrów, chociaż kilkaset tysięcy, wiadomo, że człowiekowi życia na to nie starczy. A potem zabiorę was e, do fajnego muzeum. No nie poszedłem do bunkrów jednak, bo wejście kosztuje pięćset leków, więc to trochę za dużo, siedemnaście złotych z hakiem, więc nie zapłaciłem. A teraz idę do miejsca, które do zamku. Ale jak to widzę, zauważyłem już w niejednym przypadku w Albanii, tu nie ma czegoś takiego jak zamki, jak stacje kolejowe, tylko są pozostałości po tych miejscach. No i tu ten teren również jest pozostałością po zamku. Jak mi powiedziała jedna osoba, miejscowy, zapytany, gdzie tu jest zamek, to on mi powiedział, że to jest właśnie zamek. Znaczy ten teren to jest zamek, centrum handlowe to jest zamek. No, hipsterskie, takie bogackie na wypasie miejsce dla bogatych, na pewno z wysokimi cenami, ale ja tu nie zamierzam wchodzić, bo mi szkoda pieniędzy na takie rzeczy. O proszę, jakie butiki.
Jak coś jest ładne w wystroju, to zawsze mnie zniechęca do wejścia, bo ja za tapetę i za wystrój nie płacę. Płacę za konkretny produkt. No tak sobie to wnioskuję. O, i samochody mamy, proszę. Bidy nie ma. Przynajmniej nie dla każdego. Ale dzisiaj nie poprzestanę na takich hipstersko-bogackich, sytych miejscach. Tylko wybiorę się, zaprowadzę was przy okazji do miejsc o wiele ciekawszych. I z tego, co wyczytałem w internecie, nawet tanich. Taki fajny kontrast. Jestem teraz na tyłach tego zamku, centrum handlowego Zamek. I tu jakie budynki odjechane. Jakie zniszczenie. Jak, jest, jak to się sypie. A to przecież tak jest niedaleko od, od takiego bogactwa skrajnego wręcz. Rażącego. Wystarczy wejść kawałek, parę metrów z, z na tyły takiego blichtru. Mamy coś takiego. Zdjęcia okładkowe. Skręciłem z tego ładnego deptaku w stronę jakiegoś zagłębia restauracyjnego koło kina, kina Millennium, jak tu widzicie. Widzicie, przynajmniej ja widzę z daleka. No i co ciekawe, znalazłem tu dojście tylne, o którym pisała strona Dark Tourism, którą bardzo polecam. Mroczna turystyka, Dark Tourism. Znalazłem wejście od tyłu do muzeum. I co jak co, muzeum... Yy, nie jestem pewien, czy jest aż takie ciekawe, ale wyjątkowo ciekawe jest, są dawne pomniki wystawione tutaj. Już widzę jakiś jeden. No, rany, tak tu trochę normalniej. Syf, kiła i mogiła, jednym słowem. No i dobrze. Jakiś pomnik jakiegoś artysty, bo ma długie włosy. O, i mamy oczywiście Stalina. I to jeszcze w dwóch wersjach nawet. Jednego w czapce, drugiego bez.
A pośrodku Lenin, robotnicy i Enver Hoxha. Z kolczykiem podobno. No, bo mu domalowali farbą. A Lenin bez ręki, bidny. Czemu mu ta ręka odpadła? No, i mamy atrakcję. Stalina jeszcze w... tak swobodnie na ulicy stojącego nie widziałem, chyba nawet w Związku Radzieckim. Ciekawe. A przede mną jest jakaś taka nowoczesna instalacja, która, jak przeczytałem tu na informacji obok, nazywa się Reja the Cloud, czyli Reja Chmura. Jakieś takie dziwactwo nowoczesne, ale fajne, fajne, fajnie tu jest, bo trawa jest zwilżona, zmokra i po prostu można trochę stopy sobie ochłodzić. Tu mamy jakąś informację, no, po albańsku, więc nie rozumiem. A, całkiem to fajnie wewnątrz wygląda. I schodki są, można wejść wyżej. Chyba mi się nie chce. I tutaj jest jakieś takie kółka. No, co widać, to widać. No. O, i tutaj już chodziłem wczorajszego dnia. A co można więcej powiedzieć o takim cudzie? Jak to sztuka nowoczesna, nie ma większego sensu, ale akurat uprzyjemnia, uprzyjemnia tu krajobraz miejski. No, idę zobaczyć do tej galerii sztuki. Tak się zastanawiam, czy zapłacić za wejście, czy wchodzić w ogóle. Jeśli tam będą jakieś obrazy historyczne, tam, nie wiem, malarzy, to niespecjalnie mnie to interesuje. Jeśli będą to e, rzecz związana z jakimś socjalizmem, czy faszyzmem, czy z jakichś innych takich ciekawych, zbrodniczych okresów, to sobie wszedłbym i sobie skorzystam. No zobaczymy. No, witam Was z Muzeum Sztuki. Tak trochę tu przyszedłem bez przekonania, bo ja nie jestem fanem sztuki nowoczesnej, ani malarstwa, co specjalnie może za wyjątkiem Beksińskiego albo ekspresjonistów. No ale przyszedłem, żeby się przekonać, co tu mają, no bo jak już wspomniałem, no tyle był Stalin, Lenin i Hodża z kolczykiem umalowanym. A tutaj powinna być jakaś kontynuacja tego tematu. Przekonamy się, ale się pytałem pani, bardzo miłej, dlatego w sumie tu wszedłem za trzy pięćdziesiąt złotego sto lepów jako student. No, czyli można, nawet zagraniczny student. Bardzo miłej, bardzo, że tak powiem, nad czerwonym dywaniem mnie wręcz przyjęła, bo dała ulotki. Wszystko powiedziała, pięknie, elegancko.
Więc dlatego tu wszedłem, tak to bym w zasadzie tu to pominął. Ale dobra, przekonamy się, jak jest. Jestem, zwiedzam, trzy pięćdziesiąt, nawet jeśli wywalone w błoto, to jedno koszt jednego napoju. No zobaczymy, co tu mamy, jakieś mamy. O, to z siedemdziesiątego czwartego, no to to jest dawna sztuka. Fabryki budują wieczne szczęście ludu pracującego wsi miast. No tutaj zamazane, no pani mówiła, że to jakiś remont jest. Niektóre są obrazy zasłonięte, pewno je robią ich renowację. <clears throat> Lili Marlene, to brzmi jak Lili Marlene. No. Tu Artur Żmijewski. Zeppelin Tribune dwa tysiące dwa. No, no ciekawe. I tu mamy szczęśliwych ludzi idących do pracy. I w którym roku? A, prezentowane przez Artura Żmijewskiego. Ciekawe, ciekawe. Idą do pracy, prosty tytuł. Czemu Zeppelin Tribune jest przez Polaka zrobionego? W sumie dziwne. I have a question. There's a build, uh, there's a kind of the painting, I think, or this, this uh, video play. This, is it linked to Artur Żmijewski?
Yes.
Why it is linked? Because it's German song, famous German song.
Yes, but also related with the, um, the tool that they are using, like the workers.
Uh-huh. Uh-huh. Aha, so, so who, who, what he did, what is his contribution? Is this painting or, or is this, is this, tele, this uh, clip? Or how?
No, the, the, the artist that made the painting is another one, and the video is uh, like recently, this year's, and it has nothing to do uh, directly with the painting, but it's, it speaks about the same thing.
Uh-huh.
Like they're in uh, that square where Stalin.
Yeah, but I, I don't understand. I have a Nazis here. I see some kind of propaganda movie from Nuremberg.
Yes, somehow they are both propaganda.
So, uh, yeah. So Żmijewski is this covered one, yeah?
If you can see the painting,
This white one, covered, this big picture, yeah? Paint, big painting, yeah.
you mean
So, uh, so the painting, the, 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 so, so what is his contribution? This is, uh, you said, uh, is not a film, this is this painting or, or, or movie, or I don't understand what, what, what he created here. Because this is not he, this is Leni Riefenstahl, for sure.
uh, the curator? Yes, yes, the curators choose a few paintings and they said they will leave this one open.
Yeah. Uh-huh.
And as this one, they decided to bring this video that is related with that painting.
Aha.
So the curators decided to bring different artworks of different artists around, around different...
Aha, it's like some sort of modern, modern installation, yeah?
Yes, yes.
So it's like a modern...
So to link different countries with communist period, to bring it in Albania, so to make a connection.
Uh-huh. Yeah, because in old days, people were painting picture, for example, Battle of, I don't know, of Tannenberg, and they just put in the, the fighters and you have a picture.
Yes.
You, you're looking at the picture and you have a battle, yeah?
Well, yes.
And here is some sort of installation.
Yeah.
If you see those headphones, I may also call it a masterpiece because it's, I don't know, some people addicted to media, I don't know, electronic media or something like this.
Well, yeah. Nowadays, yes, they bring in the artwork in this form with audio.
Yeah. I may think it, I may think it's art, yeah. Yeah.
Well, it's up to you.
Why not? Why not?
<laughs>
And also, also, you know, so if you put the, the information, it's gonna be art.
Well, <laughs>
You, you can understand modern art, what, how, how they sometimes they create things. So even this, this is, this is like, a, for my understanding, maybe I'm silly, but this is, this painting is uncovered. This is author of this.
yes.
Those paintings are covered. They have a names as well of that, but they are covered. Probably they're gonna be renovated or they're gonna be permanently like this.
No, it's like uh, temporarily. They will be uncovered in a few months, I think.
Temporary. Uh-huh, uh-huh.
So it's temporary exhibition.
Uh-huh. But still, I think this is, this, uh, television with the movie, this is kind of hoax. This is kind of lie.
Well, <laughs>
Because, because, uh, this is this movie somebody else did and belongs to different person.
yes, but of course, they have put in the artist and the artwork and the title.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's not that <laughs> they are stealing it.
You know, I can steal the song of the Beatles.
No, it's not. They, they have stolen it.
Uh-huh.
They have put in the video to make a connection with the painting and the artwork. The video installation is of another artist, and we have mentioned the artist over there.
Mm-hmm.
It's not they.
But still, still, it's a collage, collage, you know.
Yeah, some, some kind, some kind.
It's, if it's like a collage, so it's also just, I'm gonna take pieces of music of the Beatles, I mix it with the Queen, and let's say Rolling Stones, and I go, oh, say it's my, my creation, yeah?
Yeah, you can call it like that. It's uh, well, yeah. If, if the artist says so, maybe why not?
Yeah, but they block me for the copyrights reasons, for sure.
<laughs> Well, they have mentioned the song.
Yeah.
If they, as soon as they keep the artist all the rights,
Uh-huh. Uh-huh. Yeah, if they pay them, that's important, you know.
well. <laughs>
Lili Marlene, probably the, the composer just died a long time ago, so it's seventy-five years, uh, probably, because it's old song, it's very old, old composition.
Oh. Yeah, I, I know that is quite famous.
Yeah, yeah, and famous, I think quickly recognized, it's very known. And uh, also Leni Riefenstahl is dead, and also there were Nazis marches, so they, they're not gonna come back and just uh, say, give me our money. Uh, they're not gonna come from the moon or wherever they are. Uh, and just, uh, just like that, you know, just that's, that's the whole idea, you know. And he's on the safe side.
No dziwna wystawa. W sumie porozmawiałem z panią, no to pan Żmijewski nic nie namalował, tylko sobie zrobił instalację z cudzych dzieł. No i takie to jest, co? Tu też mamy takie nowoczesne coś. Tu obrazy zamazane, zakazane. O rany, a tu robotnik w kolorowej osłonie. Mi się zaczyna kojarzyć to z tęczą. I to z, z tęczą szatańską, a nie z taką tą dobrą, co po deszczu wschodzi. No dobra, i tu mamy obrazek jakiejś kobiety z jakimś narzędziem zbrodni albo narzędziem do pracy. Brygadzistka się nazywa. siedemdziesiątego szóstego. A tu zamazany jest. A, już rozumiem ideę. Oni po prostu to cały socrealistyczny szajs. Chociaż dla kogo to szajs, dla kogo nie. Wzięli, przerobili na takie nowoczesne dziwactwa. Rozumiem ideę już tego. Ale każda sztuka, nawet zła, nawet robiona przez złych ludzi, ale oryginalna w jakoś, w jakimś sensie, a nie będąca topornym kolażem, no w sumie jest wartościowa, ale nie, ale nie kolaż. Ja nigdy kolaży nie zrozumiem. Kolaży, znaczy kolaży artystycznych tych, mieszanki, mieszaniny elementów różnych, a nie kolaży rowerzystów. Pani mnie pilnuje, żebym chyba do kieszeni obrazu nie zawinął. A to fajne. Przyjaźń. Przyjaźń jest najważniejsza. A to fajne jest. A to jest coś. Nie? Okej. A tu mamy jakąś mieszankę pokazu wyborów Miss. No dlaczego nie ma twarzy Miss? W jakichś narzuconych szmatach. Żeby mężczyzn nie podniecić się, co? A tutaj krzesło, nie wiem, boję się usiąść, bo to może nowoczesna sztuka jest. Męskie modele, nie, nie, to nie moje zainteresowanie. Kurde, Haili Hajlo grają. I to ma być sztuka polska. Lili Marlene, całą kolekcję narodowo-socjalistycznych piosenek. Mam dwie płyty w domu, to tutaj sobie mogę ich posłuchać na żywo. Na miejscu znaczy. Jestem jedynym odwiedzającym to muzeum. Dlatego ta pani jest dla mnie miła. Porozmawialiśmy sobie e, wcześniej.
O, o malarstwie, potem o polityce, o historii, o wielu różnych ciekawych sprawach. Ale jako jedyna, jedna, jedyna osoba czuję się jak gość specjalny. Jak w filmie Nie lubię poniedziałku, jak do tego gościa, co tam chyba drylinki ukradł od kombajnu i wystawił to jako sztukę nowoczesną. To... No, no to tam wtedy też jedna osoba przyszła zainteresowana, żeby te dreblinki, dryblinki zabrać. A nie, to nie było w posz- Nie lubię poniedziałku. Nie lubię poniedziałku też coś było. Ale w poszukiwanych poszukiwana było coś. Źle mówię. I w tym, i w tym filmie było coś na temat muzeów, do których nikt nie chodzi. Tak samo tu tutaj wygląda. Dobra, jeszcze sobie porozmawiałem z panią trochę później, później nie nagrywałem nawet z ukrytej kamery. I powiedziała mi na przykład o tym bulwarze. To ja w sumie nie miałem racji. Ten bulwar nie zbudował Hodża, nie był on z czasów komuny, tylko był on z czasów okupacji włoskiej, z czasów Włochów. Włosi zbudowali ten bulwar w takim stylu faszystowskim, no ale totalitaryzmy dwa są do siebie podobne. Jest jak jest. Czekajcie, gdzie ten Staliny są? Aha, tu przede mną. No i ten budynek jest też w stylu włoskim. Dobra, Stalina z tego co zrozumiałem, Stalin tu sobie odpoczywa, stoi, wzywając do boju tymczasowo, później mu domalują okulary na wesoło, albo jeszcze brodę i go wystawią w Galerii Sztuki Nowoczesnej, więc twój los jest przesądzony. Generalissimusie. No, Leninowi już rękę urwali, pewno tam gdzieś w szklanej klatce już go ustawili. O nie no. Cała ta idea sztuki nowoczesnej, no, przytłacza. No, tyle powiem. No, obok Urbex. Dzisiaj mam taki spokojniejszy dzień w Tiranie w sumie. Byłem w tym Muzeum Sztuki Nowoczesnej, nowocześnie udziwnionej. Teraz jestem w ufortyfikowanym parku. Są, naliczyłem już aż trzy bunkry. No, już nawet park tu jest. Może służyć jako obiekt wojskowy. Tu mamy skrzyżowanie. Jakiś pomnik, który wygląda, jakby była stertą kości. Albo jakąś konstrukcją, która się została zniszczona i to, co z niej pozostało, to tu jest. No i mamy bunkier kolejny. I to taki już większy trochę, albo lepiej zachowany, bo można do niego sobie wejść, a nie jest za duży.
Tak to wygląda w środku. Trochę zapach czuć takiego moczu ze stęchlizną pomieszaną. Proszę, można obserwować ulicę z takiego widoku. Przez, przez taki wziernik i można atakować tutaj potencjalnych e, atakujących. Mamy widok na drugą stronę. Zawieszenie mamy na jakiś karabin maszynowy, elegancko. I tego jest ileś tam tysięcy. Mówiłem sześćset do siedemset tysięcy. Ludzie coś piszą. Karol kocha Aśkę. Takie tam pierdoły. Oj. Dobra, i tu są resztki, fragment muru berlińskiego, darowany przez Niemców yy, chyba wszystkim postkomunistycznym krajom w jakimś takim prezencie, jako taki symbol wolności, wyzwolenia od komunizmu i tak dalej, i tak dalej. No a tu mamy jeden jego fragment, nawet w Tiranie. Prosto z Berlina. From Berlin with love. No. Jak szedłem tutaj, to po raz pierwszy też spotkałem się z takim jakby egipskim przekrętem, bo zaczepił mnie człowiek, który chciał mnie naciągnąć na zwiedzanie. Zwiedzanie Albanii, Tirany razem z nim. No wiadomo, że nie za darmo. Szczęście się nie dałem, trochę człowiek czyta w internecie i wie, że takie rzeczy bezinteresowne nie są. No i poza tym ja wiem, gdzie idę. A teraz idę zobaczyć słynną willę. Jestem na takiej dość wypasionej ulicy, bo i w Tiranie są biedne i wypasione ulice. Jestem tu pod rezydencją, przynajmniej z tego, co na zdjęciach widziałem, tak, to muszę mieć rację, z rezydencją dawną Hodży. Widzę, flaga jest, ale chyba nic nie zagospodarowane w temacie. Balkoniki, no jeśli miał, to była jego chałupa, to naprawdę na wypasie, no ale rządził tym krajem przez tyle lat. No to trudno się dziwić, żeby mieszkał biednie. Tu jakaś druga chałupa, przyjaźń albańsko-amerykańska. Od razu mi się przypomina taki sam rodzaj przyjaźni, jaki był między Mołdawią a, a tym Ameryką Północną. Pani sprzątaczka chodzi. Lincoln Center. No. I tu płot, dość długi. Pewno Hodża tutaj miał ogródek. Żeby pietruszkę hodować. I sam dla siebie. I słodkie ogórki. <laughs> Takie głupoty.
Chodzi o tą rezydencję Hodży, to byłby kiedyś z tego fajny urbex, albo i teraz byłby z tego fajny urbex, bo to jest nieużywane przez nikogo. Jest to taka rezydencja rządowa, to jest jak Kuncewo w Rosji. Pilnują nie wiadomo czemu. Dobra, zbliża się kolejny wieczór. Drugi dzień w Tiranie. Dziś mniej intensywny trochę niż był wczoraj. Ale parę fajnych miejsc zobaczyłem. Powalonych atrakcji albo zaskakujących, jak to nowoczesne muzeum, co w zasadzie jest inwestycją w ogóle bez sensu, no tak jak cała sztuka nowoczesna według mnie. No ale sto leków, trzy pięćdziesiąt złotego to pieniądze wydane w miarę sensownie. Poza tym mieszkania, rezydencje Hodży, bunkry jego. No, dzień dobrze przeżyty. No, ale jutro to już chcę jechać poza miasto. Mam dosyć miasta dusznego z ziejącym żarem betonem. Jutro jadę złapać morską bryzę. Jedna rzecz jest dobra w sumie w Tiranie w porównaniu z innymi bogatszymi czy biedniejszymi krajami, że tu jest bardzo dużo ławek, że tu jest i tu ludzie w ogóle generalnie ich używają. I dużo ich tu siedzi, wszędzie siedzą ludzie. Pod sklepem, e, pod e, nie wiem, pod jakąś, na wszelkich jakichś schodach i tak dalej, wszędzie gdzie się da siedzą, gadają ze sobą, to taki jest zwyczaj, no. I się niczym nie przejmują, wąskimi chodnikami nie przejmują się, nie przejmują się rozwalającą się, e, nie wiem, rozwalającą ulicą, sypiącą się jakimś, nie wiem, jakimiś budynkami i tyle. Po prostu tak se żyją powoli. I w ogóle taka jest tu zwolnienie tempa, może nawet stagnacja trochę.